To już końcówka naszych przygotowań do tegorocznych świąt, więc to najwyższa pora, aby zabrać się za świąteczne prezenty. Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Gosia i bardzo mi miło, jeśli znajdujecie się u mnie na kanale, super, że jesteście. Tak jak już wiecie, przez cały grudzień przygotowujemy się wspólnie na tym kanale do świąt, do tego poczucia świątecznego klimatu. A nieodłącznym element każdej wigilii, każdych świąt Bożego Narodzenia są prezenty. Wiadomo, jeśli jesteśmy młodsi, to głównie skupiamy się na dostawaniu ich, ale wraz z wiekiem, gdy jesteśmy starsi, równie wielką wartość zyskuje dla nas dawanie, wręczanie prezentów naszym bliskim. Ja osobiście uwielbiam robić prezenty, nie tylko te świąteczne, ogólnie prezenty moim bliskim. Lubię patrzeć, jak na ich twarzy pojawia się uśmiech. I z mojej strony zawsze mogą liczyć na takie kreatywne, spersonalizowane prezenty, o których chciałabym dzisiaj z Wami pogadać i może trochę Was zainspirować, jeśli jeszcze nie macie prezentu dla Waszych bliskich. To już naprawdę ostatnie dni, więc trzeba się sprężyć. Przez cały ten czas przygotowywania się do świąt, podczas nagrywania vlogmasów dla Was, wiele razy powtarzałam to, jak bardzo kocham święta, ja dosłownie żyję tym. Więc dosłownie, gdy skończą się święta, ja nie wiem, na jakie kolejne wydarzenie będę czekać, bo okej, jest jeszcze potem Sylwester, Nowy Rok, impreza i tak dalej, ale co potem, moi drodzy? Ale okej, skupiamy się na świątecznych prezentach. Tak jak już Wam wcześniej powiedziałam, ja z mojej strony zawsze stałam na takie spersonalizowane prezenty i moim sposobem na przygotowywanie listy takich pomysłów jest to, że przez cały rok siadam, no może nie siadam, ale po prostu gdy usłyszę, gdy zobaczę, że gdy danej osobie coś brakuje, czegoś potrzebuje lub mówi, że czegoś by potrzebowała, ja od razu zapisuję to w mojej notatce w telefonie i dzięki temu mam pomysły na prezenty na cały rok. Nie tylko jeśli chodzi o święta, tylko na przykład również na urodziny lub jakąś po prostu inną okazję do świętowania, która jest ważna dla tej osoby, lub takie prezenty bez okazji, bo pamiętajcie o tym, że takie prezenty są równie ważne jak te dawane w święta. Myślę, że teraz dla Was jest już trochę za późno, jeśli chodzi o stworzenie takiej listy, bo ją tworzy się na przestrzeni całego roku, ale to jest taki tip dla Was na następne święta lub następną taką okazję, gdy można komuś wręczyć prezent. Ale tak, na mojej liście zawsze znajduje się to, co dana osoba powiedziała, co by potrzebowała i właśnie jakieś takie fajne, spersonalizowane gadżety, pomysły na prezenty, które ja osobiście chciałabym komuś wręczyć. Jeśli chodzi o mnie, ja nie jestem fanką wręczania pieniędzy. Niektórzy są takiego zdania, że wolą dostać pieniądze i za to kupić sobie to, czego potrzebują i to jest okej. Ale jeśli chodzi o święta, to ja lubię ten element niespodzianki i sama również staram się go zrobić zawsze moim bliskim. Więc tak jak mówię, my dzisiaj skupiamy się na kreatywnych pomysłach na prezenty. Ewentualnie jeśli ktoś naprawdę nie miałby pomysłu lub kupuje komuś prezent na taką, wiecie, jakąś taką firmową wigilijkę, jakąś grupową, gdzie jednak niekoniecznie znacie danych ludzi, to fajnie sprawdzą się jakieś upominkowe bony, czy to na masaż, czy to do jakiegoś sklepu, do drogerii, czyli po prostu Rossmann, Empik, coś ubraniowego. Tylko wiadomo, wtedy trzeba się zorientować, do jakich sklepów z danej kategorii ta osoba chodzi, uczęszcza. Ale dobra, uznajmy, że nie respektujecie bonów podarunkowych ani pieniędzy, więc trzeba wymyślić coś innego dla Was. Więc tutaj możemy postawić na jakieś takie upominki świąteczne, czyli stricte związane ze świętami. Jakieś ciepłe skarpety w renifery, w Mikołaje, w choinki, świąteczne kubki, świąteczna pościel, świąteczne sweterki, świąteczna piżama, może jakieś świąteczne ozdoby, coś jeśli chodzi o wystrój, świeczki. Może być również nawiązanie do kolejnego święta, które mamy tydzień po Wigilii, czyli Nowego Roku. Jakieś dzienniki, planery na dwa tysiące dwudziesty szósty.
To są takie małe, drobne upominki, ale jednak mają zastosowanie, jeśli chodzi o to nasze życie codzienne. Ale dobra, lecimy dalej. Uznajmy, że to wam też nie siedzi i chcecie zrobić coś od serca, coś kreatywnego. Ja uważam, że czasami nawet lepiej postawić na taką rzecz, bo dwa razy bardziej dana osoba może ją docenić niż takie coś kupionego, byle jakiego. Czyli tak jak mówię, coś wykonanego własnoręcznie. Może to być również list wdzięczności. Ja osobiście uwielbiam moim bliskim wręczać takie rzeczy. Czyli po prostu takie karteczki, listy z napisaniem tego, wyrażeniem swoich emocji względem danej osoby i podziękowanie jej za to, że była z nami w ciągu tego roku, podziękowanie z ogólnie za jakieś takie, wiecie, rzeczy, które dla Was zrobiła w ostatnim czasie lub po prostu za całokształt. Gwarantuję Wam, że Waszym bliskim naprawdę zrobi się miło, jeśli poczytają coś takiego. Tym bardziej, jeśli będzie to płynąć prosto z Waszego serca. Mogą to być również rzeczy, które będziecie robić wspólnie, czyli na przykład jakieś kolorowanki, wyklejanie diamencików. Ja osobiście z moją mamą uwielbiam takie kreatywne rzeczy. Gdy wymyślałam dla Was pomysły na te prezenty, wpadłam również na to, że coś fajnego to byłby skok na bungee lub skok ze spadochronem, taki wiecie, wspólny z daną osobą. Ale może najpierw zorientujcie się, czy dana osoba byłaby na to chętna, tak między wierszami podpytajcie znacznie czas wcześniej, bo nie oszukujmy się, to jest duży wydatek, więc szkoda, jeśli później miałoby się to zmarnować. Okej, ale wróćmy jeszcze do tych rzeczy, które możemy robić wspólnie. Mam tutaj dla Was taką jedną konkretną propozycję. A mianowicie takie spersonalizowane książki, które dostałam w ramach współpracy ze strony programu U M S. Jak dla mnie jest to świetna opcja, bo ja od dziecka uwielbiam spędzać czas z ludźmi, ogólnie wiecie, z moimi znajomymi, z moją rodziną i właśnie te chwile z rodziną są dla mnie mega ważne, bo nie oszukujmy się, nasi najbliżsi przyjaciele, nasza rodzina to powinny być takie wartości, które są dla nas fundamentalne i dla mnie jak najbardziej one takie są. Dlatego tak jak mówię, przychodzę dla Was z takim kreatywnym pomysłem na coś, co możecie zrobić wspólnie z Waszą rodziną. Ja akurat mam tutaj takie trzy książki dla mamy, dziadka i babci, jest również wersja dla taty. Mam też taką mniejszą książkę, która jest akurat dla mnie do uzupełnienia. Jest to książkowy kalendarz adwentowy z dwudziestoma czteroma historiami do odkrycia. Mówię, że do mnie, ale jest to możliwe, żeby uzupełnić go również z kim, bo jest taka opcja, żeby zapisywać tu historię z czyjegoś życia, a nie tylko waszego. Tutaj, jeśli bylibyście zainteresowani tą książką, to macie jej opis. Dlatego mamy tu po kolei każdy dzień miesiąca przez te dwadzieścia cztery dni i zapisujemy tutaj właśnie odpowiedzi na historie związane z tym, co przeżywaliśmy w naszym życiu. Do tego dostałam takie fajne naklejki do uzupełniania, jeśli już odhaczę dany dzień, oraz zakładki do wszystkich książek. Na każdej z nich jest taki cytat. Dla mnie przyda się idealnie, bo nie dość, że do tych książek, to jeszcze przyda się później do książek, które czytam, bo ja uwielbiam czytać książki. Jeśli chodzi o mnie, to bardzo lubię takie psychologiczne książki, ale czasami również stawiam na takie dramaty, thrillery, romanse, wiecie o co chodzi. Ale okej, przechodzimy do naszych spersonalizowanych książek, do super pomysłu, jeśli chodzi o ten świąteczny prezent. Weźmiemy sobie na tapet książkę do babci, bo leży tutaj na wierzchu. Tak jak widzicie, te książki polegają na wspólnym uzupełnianiu historii z waszymi bliskimi. Zawierają one ponad sto pięćdziesiąt pytań i drzewa genealogiczne, zresztą zaraz zobaczycie, bo chcę wam je trochę pokazać.
Tutaj mamy taką stronę startową, że tak powiem, a później spis treści i tu właśnie mamy napisane wszystko, co, jak, jakie tutaj będą tematy, rozdziały i tak dalej. Tak jak mówię, mamy drzewo genealogiczne, wczesne lata, dorosłość, refleksję, teraźniejszość i zaraz zobaczymy, czy na drugiej stronie coś jeszcze jest. A nie, tutaj już przechodzimy do drzewa genealogicznego. Między danymi rozdziałami mamy również możliwość wklejenia wspólnych zdjęć. Tak jak mówię, tutaj otworzyłam akurat na randomowej stronie i mamy tutaj na przykład takie pytania, jak wypisz trzy słowa, które opisują Twoją osobowość, czy jest coś, co chciałabyś jeszcze zrobić, co oznacza dla Ciebie sukces, czy uważasz, że pieniądze mogą dać szczęście, czy chciałabyś żyć wiecznie, jakiej jednej zmiany chciałabyś dokonać na tym świecie, kto był najdziwniejszą osobą, jaką kiedykolwiek spotkałaś, jakie było najlepsze wydarzenie, które przeżyłaś, jaka jest Twoja najlepsza inwestycja, czy kiedykolwiek zmarnowałaś pieniądze na coś, jeśli tak, to na co? I naprawdę wiele, wiele innych pytań, także myślę, że jesteście tutaj w stanie coś wybrać. Tak jak mówię, jest to super pomysł na spędzenie wspólnego czasu z waszymi członkami rodziny. Dzięki temu możecie też poznać więcej z historii z ich życia, jeśli jeszcze wcześniej wam ich nie opowiedzieli. Dlatego jeśli chodzi o mnie, osobiście skorzystam z takiego pomysłu w te święta. Dlatego z tego miejsca dziękuję programowi U M S za te super książki. Jeśli również bylibyście nimi zainteresowani, no to odsyłam do nich na Instagrama oraz na ich stronę internetową, bo jest to naprawdę coś fajnego, kreatywnego i myślę, że wasi bliscy będą cieszyć się z takiego prezentu oraz ze wspólnie spędzonego czasu na uzupełnianiu tych książek.
Pamiętajcie, że święta to nie jest czas, w którym liczą się tylko i wyłącznie prezenty. Tutaj tym szczególnym momentem jest to, że możemy spędzić więcej czasu z naszymi bliskimi. Mamy taką okazję, aby się zatrzymać, aby trochę zwolnić, bo nie oszukujmy się, na co dzień wszyscy żyjemy w biegu, mamy pracę, mamy swoje zajęcia. Dlatego tak bardzo uwielbiam ten czas, uwielbiam magię świąt i ten klimat. Co prawda jak na razie nie zapowiada się, żeby miał spaść śnieg. Może jeszcze się zaskoczymy, fajnie by było. Ale tak jak mówię, atmosferę tworzymy my jako ludzie. Dlatego tutaj możemy sobie postawić morał płynący z mojego filmu. Święta to magiczny czas wybaczania i wdzięczności. Z taką sentencją chciałabym Was zostawić i zakończyć ten filmik. Z mojej strony życzę Wam wesołych świąt, abyście spędzili je w gronie rodziny, przyjaciół wraz z najbliższymi. A my standardowo widzimy się w kolejnych filmach u mnie na kanale. Tegoroczne vlogmasy się kończą, ale nie martwcie się, ja zostaję z Wami na tym kanale, więc będzie mi miło, jeśli Wy również zostaniecie ze mną na dłużej. Jeszcze raz zdrowych, wesołych i spokojnych świąt i do zobaczenia.